Bardzo dziękuję za prawdziwie wojskową dyscyplinę czasową, jaką tutaj mamy, i proszę pana Tomasza Szatkowskiego.
Dziękuję bardzo. Tomasz Szatkowski. Ja obecnie jestem doradcą jednej z frakcji politycznych w Parlamencie Europejskim. W swoim, w swoim doświadczeniu zawodowym zajmowałem się kwestiami obronności i bezpieczeństwa najpierw w Sejmie jako doradca jednej, jednego z klubów parlamentarnych, później w kancelarii premiera, gdzie doradzałem przy reformie służb specjalnych i inne kwestie obronne i zbrojeniowe oraz grupa Bumar. Byłem członkiem jej zarządu przez, przez pewien czas w latach dwa tysiące siódmym dwa tysiące osiem. To tyle o mnie. Odnosząc się do, się do tematu i do zaproponowanej agendy przez pana redaktora. Jeśli chodzi o miejsce Polski, w, jeśli chodzi o poziom jakby zagrożeń, to znaczy o, o poziom naszego bezpieczeństwa narodowego, to oczywiście należałoby zdiagnozować zagrożenia oraz środki, jakie przeciwko tym zagrożeniom państwo może przeciwstawić. Jeśli chodzi o zagrożenia, to dzielimy je zasadniczo na klasyczne i tak zwane nowe zagrożenia. Te klasyczne to jest, to jest wojna w, w takim, w takim starym stylu, tak jak to znamy z historii. I tak zwane nowe zagrożenia, czyli terroryzm, głównie terroryzm, tak, prawda, oraz zagrożenia w, mające związek z nowymi technologiami. Więc ja stawiam taką tezę, że w Polsce dominuje obecnie w, zarówno w, w oficjalnym, w oficjalnych dokumentach, jak i w zakresie przewidywania państwa, dominuje poleganie na takim złudzeniu, że nas dotyczą przede wszystkim te, te nowe zagrożenia. I jest to moim zdaniem jeden z przejawów takiego klasycznego w naszym, w naszej kulturze politycznej powielania koncepcji, które, zagranicznych koncepcji, które nie do końca przystają do naszych, do naszych realiów. To przeświadczenie o tym, że, że wojny takie klasyczne już nie będą miały miejsca, ma związek z, ze zmianami geopolitycznymi, do jakich doszło w latach dziewięćdziesiątych. Upadek Związku Radzieckiego, konfrontacji na linii wschód-zachód, pojawienie się nowych konfliktów etnicznych, później jedenastego września. W Polsce do dominacji tego rodzaju myślenia doszło po, po naszym wejściu do, do NATO, gdy, gdy zapanował błogostan i przeświadczenie, że już żadne, żadna wojna nie będzie nam, nam grozić. Przy czym chciałbym zauważyć, że tego rodzaju myślenie stopniowo zmienia się na całym świecie. Znaczy tutaj takim czynnikiem, zimnym prysznicem, który, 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 który zmienił optykę w wielu ośrodkach, była, była wojna w Gruzji.
Wojna w Gruzji i mocarstwowe dążenia Rosji po dojściu do władzy Putina. W konsekwencji możemy zauważyć choćby w, w zmiany w polityce obronnej wielu państw. Na przykład Finlandia oficjalnie w dwa tysiące ósmym roku powróciła do koncepcji obrony totalnej i do, do takiego założenia, że obrona przeciw klasycznym zagrożeniom, czyli tak naprawdę obrona przeciw ewentualnej agresji ze strony Rosji, jest pierwszym zadaniem fińskich sił zbrojnych. Podobne zmiany zaszły w, w sytuacji w, w polityce obronnej państw bałtyckich oraz tutaj odniosę się do koncepcji strategicznej NATO. Uważam, że, uważam, że to, do czego doszło w Lizbonie, jest pozytywnym, pozytywnym, pozytywną zmianą. Polska przez wiele lat po wejściu do, do NATO naciskała na powrót do, powrót do tradycyjnej roli sojuszu, czyli obrony terytorium państw członkowskich. Długo większość kluczowych członków NATO nie chciała o tym słyszeć z, z różnych względów politycznych. Dominował, dominowała polityczna poprawność i, i, i jakby taki, znaczy chęć niedrażnienia Rosji. Takim praktycznym wymiarem tego, tego stanu rzeczy był fakt, że nasi zachodni sojusznicy nie chcieli długo słyszeć o przygotowaniu planów ewentualnościowych dla, dla Polski. To wszystko zmieni-, zmieniło się w znacznym stopniu w wyniku wojny w Gruzji. I tutaj z tego, co, co ja wiem, doszło do tego w wyniku zmian nastawienia w, w, w Pentagonie. Mimo tego, że administracja Obamy nie jest przychylna tego, tego rodzaju myśleniom, sam Pentagon wymusił jakby powrót do tego rodzaju planowania w ramach, w ramach NATO. W tym samym czasie u nas oficjalne dokumenty mówią nadal o tym, że Polsce nie grozi żadne klasyczne zagrożenie. To samo tyczy się wypowiedzi naszych polityków, szczególnie myślę tutaj o ministrze obrony. Chciałem przypomnieć, że minister obrony Klich, pan Bogdan Klich w momencie przyjścia, w momencie objęcia urzędu stwierdził, że głównym wyzwaniem Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej jest wojna, jest walka z terroryzmem. Później zmienił trochę zdanie w, w, w momencie wybuchu wojny w, w Gruzji, natomiast ostatnio znowu wraca do takich stwierdzeń. Wraca tak dlatego, ponieważ, ponieważ konstatacja, iż, iż stan naszego bezpieczeństwa jest trochę inny, no wymusiłaby na nim, wymusiłaby pewne inne działania w odniesieniu do, do reform, które mają miejsce w siłach zbrojnych, tak? Szczególnie ta wspomniana przez pana generała profesjonalizacja, która doprowadziła do zaprzestania szkolenia rezerw.
I teraz przechodząc do, do możliwości. Jeśli chodzi o poziom wydatków obronnych, Polska plasuje się gdzieś w trzeciej dziesiątce państw na świecie. To jest, mierząc w wydatkach, w wydatkach finansowych, to jest około dziesięć miliardów dolarów. To jest, jest to całkiem przyzwoita suma, odnosząc to do innych państw będących w podobnej do nas sytuacji strategicznej. I teraz, jeśli zamierzamy to odnieść właśnie do, do innych państw, to myślę, że nie jest najlepszym pomysłem odnoszenie się przede wszystkim do państw naszych sojuszników w ramach NATO czy, czy w Unii Europejskiej. Tak naprawdę większość z tych państw znajduje się w zupełnie innej od nas sytuacji strategicznej. Francja, Wielka Brytania, które zresztą wydają bardzo potężne sumy na, na, na obronność, jakby posiadają broń nuklearną, więc, więc klasyczne zagrożenia można w zasadzie wykluczyć w ich, w ich przypadku. Natomiast inne państwa, takie jak Włochy, państwa Beneluxu, choćby nawet Czechy, dzięki, dzięki znajdowaniu się wewnątrz europejskiego interioru w zasadzie pomijają zagrożenia klasyczne w swoim, w swoim myśleniu strategicznym. Sądzę, że powinniśmy się porównać bardziej do państw, które będąc w jakimś tam systemie, w systemie sojuszniczym szeroko pojętego Zachodu, czy też znaczy świata zachodniego, znajdują się jednak na pograniczu klasycznych zagrożeń. I tutaj przychodzi mi na myśl Turcja, Korea Południowa, w jakiejś mierze też właśnie Finlandia, którą, którą wspomniałem wcześniej. Jeśli chodzi, znaczy Korea i Turcja są to państwa, które, które dysponują potężnym potencjałem obronnym. To jest około sześćset tysięcy żołnierzy w obydwu przypadkach. Oczywiście są to państwa większe od nas, tak? Znaczy Korea Południowa liczy około pięćdziesiąt milionów mieszkańców, Turcja około siedemdziesiąt. Natomiast widać, że te trendy, które, które zaszły w, w armiach państw zachodnich, armiach NATO i, i, i Unii Europejskiej, no nie dotyczą tych państw. Tak? Tam, tam nadal utrzymuje się dużą, duży potencjał wojsk pancernych. No, Korea Południowa to jest dwa i pół tysiąca czołgów, Turcja cztery i pół tysiąca.
Proszę się zbliżać do Państwa.
A, jasne. Okay. Jeśli chodzi o poziom wydatków, to jest, przy czym jeśli chodzi o poziom wydatków, Korea Południowa to jest dwadzieścia trzy miliardy dolarów, a Turcja szesnaście miliardów. I przechodząc do przykładu Finlandii, chciałbym powiedzieć, że Finlandia jest to przykład państwa, który za sumę dokładnie połowy tego, co wydaje Polska, zapewniła sobie dos- dosyć wiarygodny potencjał odstraszania. Znaczy Finlandia wydaje około trzech miliardów dolarów, trzech miliardów euro na, na swoją obronność i za tą sumę jest w stanie wystawić około trzysta pięćdziesiąt tysięcy rezerw na czas wojny, dobrze wyszkolonych rezerw, ponad tysiąc środków artyleryjskich, dwieście czołgów, dosyć duże siły powietrzne wyposażone w samoloty F osiemnaście. Jest to bardzo wiarygodny potencjał obronny, więc mówiąc to, chciałbym wskazać, że Polska jest w stanie zbudować jakby wiarygodny potencjał obronny przystający do do zagrożeń, jakie, jakie spotykają Polskę. Tylko żeby to zrobić, trzeba by zmienić po prostu paradygmat, tak? Znaczy przede wszystkim jakby trzeba by wrócić do myślenia, że obrona terytorium kraju powinna stać na pierwszym miejscu w stosunku do działań ekspedycyjnych. To w, tak, w takim razie szybko przechodząc do dwóch innych kwestii, NATO, czy szczególnie koncepcja strategiczna NATO. Chciałem powtórzyć, że uważam, że NATO należy się druga szansa, jeśli chodzi o, znaczy powinniśmy jako Polska dać szansę NATO. Uważam, że to, co stało się w Lizbonie, jest, jest pozytywne. Doszło do, do reafirmacji artykułu piątego. Doszło też do jego konkretyzacji w, w, w formie planowania ewentualnościowego. I tutaj, jeśli mówimy o tym, że artykuł piąty nie jest, znaczy jest w jakiejś mierze warunkowy, tak, że państwa muszą podjąć, znaczy podejmują takie działania, jakie uznają za stosowne, to planowanie ewentu- ewentualnościowe, w którym, w którym desygnuje się konkretne jednostki, w jakiejś mierze ogranicza pole, pole wyboru tych państw, tak? Oczywiście żaden z mechanizmów sojuszniczych nie jest, nie zapewnia stuprocentowego bezpieczeństwa i to tego dowodzi nasza historia, ale e, chciałem powiedzieć, że e, powinniśmy dać szansę NATO, szczególnie biorąc pod uwagę rozwój europejskiej polityki obronnej. I tutaj mam na myśli jeden z priorytetów polskiej prezydencji. Mało się o tym mówi, tak naprawdę Polska postanowiła być tym krajem, który bardzo mocno postanowi w, wcielić w życie jedno, jedno z postanowień traktatu w Lizbonie, czyli, czyli ustanowienie swego rodzaju autonomii strategicznej Unii Europejskiej. Tak naprawdę uważam, i tutaj powtórzę słowa z kolei Jacka Saryusza-Wolskiego, który ocenia europejską politykę obronną jako i NATO, jako, jako, jako dwie odmienne wizje polityczne. Chciałem powiedzieć, że wizja, wizja NATO jest znacznie bliższa naszym, naszej wizji zagrożeń niż, niż wizja Unii Europejskiej. Postrzeganie zagrożenia przez, przez, przez jakby kulturę strategiczną Unii Europejskiej to, jest, to są swego różnego rodzaju miękkie zagrożenia pochodzące z, z dawnych państw, znaczy z, z dawnych kolonii niektórych członków Unii, Unii Europejskiej i do tego dostosowane jest, do, do tego dostosowane są ambicje Unii Europejskiej. Byłem świadkiem wielu sytuacji, w których, w których przedstawiciele, przedstawiciele różnego rodzaju establishmentu związanego z, z, ze wspólną polityką europejską obrony starali się ignorować różnego rodzaju odniesienia do zagrożeń, jakie istnieją u bram, u granic Unii Europejskiej. No, szczególnie tak się dzieje się na posiedzeniach Podkomisji Obrony Parlamentu Europejskiego, którym, której przewodzi były as wywiadu Francji, pan Arnaud Danjean. W wyniku różnego rodzaju działań, czy poprawki, czy też rezolucje, które posłów pochodzących szczególnie z państw naszego bloku, które, które, które zmierzają do, do wykazania, czy, czy też do odniesienia się do ostatnich manewrów, choćby z roku dwa tysiące dziewiątego, które miały miejsce u granic Polski, są konsekwentnie ignorowane i, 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 i tu jest jakby, no, mam, mam szereg różnego rodzaju przykładów na ten temat. Wie...
Proponuję na razie na tym skończyć i przekażemy głos dalej.
Jasne.